Siemaneczko, siemaneczko, witam was wszystkich bardzo serdecznie, a to jest pierwszy odcinek na moim kanale. I co? Dzisiaj jesteśmy na Skywars, tak. Dobra, możemy skakać na mapkę. Okej, nie lubię być w tym szkle, bo nie wiem, co gadać. No i tak, może wam powiem, co tam się będzie działo na moim kanale. Yy, tak, u mnie na kanale zobaczycie dużo gameplay, ale poradniki myślę, że też. <laughs> No to na razie dużo z tego nie wnioskowaliście, ale okej. Okay. Hmm, co tam dalej? Na pewno będziemy grać w Minecrafta, Battlefield Heroes i takie tam pierdoły. No nieważne, sami się przekonacie zresztą. Dobra, mam perłę. Idę na środek. Oh fuck. Yeah. Dobra. Nie potrzebuję. Mm, lipa. Wow, yeah. To nam się przyda. Czy tu już byłem? Tu nie byłem. Hmm. Kurde, jakiś łuk by się przydał, no ale jak nie ma, to nie ma. Trzeci raz przeglądam te skrzynki. O. No i dobrze, że zebrałem strzałki. Bo jest kogo zrzucić. No, przykro mi, wygrałem! Wow! No dobrze, to wskakujemy jeszcze raz. Tak. Tak, tak, tak. I znów nie wiem, co gadać. Nie lubię tego szkła straszliwie. Mm. Yeah. Często mnie wywala na tą mapkę. I jak się nie mylę, w tej skrzynce będzie perła. W tej, o tutaj. Wow, pierwszy raz nie ma perły. Dobra. Helmet. Gdzie jest helmet? Nie ma helmetu. Helmetu, kurde. Dobra, nieważne. Skosimy trochę drewienka. No bo dobra, nie będę już kosić drewna. Lepiej idziemy na... O nie, co ja zrobiłem? No ja głupi jestem. No dobra, nieważne, skaczemy jeszcze raz.
I znów szkło. Po raz trzeci. O, ta mapa jest bardzo fajna, jeżeli trafi nam się perła w pudełku. Juuu, to wygramy tą grę. Wygramy Minecrafta. Yeah. E, dobra. Full secior. Śnieżynki. Biegniemy dalej. Okej, tam widzę drabinę. Hmm, chyba nikt się jeszcze tutaj do mnie nie dostał. Przynajmniej mam taką nadzieję. Wow, yeah. Żelazne buty. Jest dobrze. Kolejne złote jabłka. Lawa. Coś mi się wydaje, że ktoś za mną idzie. Przydałby się jakiś kilofik, no ale trudno. Nie wiem, czy już tutaj byłem. Mam nadzieję, że nie, bo itemy. O, yeah. Chyba nie byłem. I jest łuk. Hmm, dobra. Poprawię słuchawki, bo coś niewygodnie. Ciśniemy. Hmm. Tam tu już byłem. Nikogo nie ma ze mną na... Jedna osoba, o lol. Gdzie ona jest? O nie, ona już jest na mapce. O nie, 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 o nie. Nie, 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 nie. Dobrze, że wszystkie itemsy ze skrzynek. Mogłem pozabierać te wszystkie żelazne rzeczy, no ale kij. Nie pomyślałem. Ło! Ło! Co ja zrobiłem? Dobrze, ziomeczki, widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało i że jednak zasubskrybujecie mój kanał i dacie łapkę w górę. Dzięki, dzięki, nareczka.